Cześć, tu Timoc. Dzisiaj zastanowimy się, jakie serie LEGO miały niewykorzystany potencjał. Dodam jeszcze tylko, że jest to oczywiście tylko i wyłącznie moja opinia. Zapraszam Was na mojego Instagrama i cóż, zaczynajmy. Pierwszą serią z niewykorzystanym potencjałem jest seria LEGO Nexo Knights. Kiedy w 2016 została wypuszczona pierwsza fala zestawów z tej serii, to było to naprawdę spoko. Był to świetny pomysł na nową serię, rycerze, ale z przyszłości. Jednak myślę, że to, co zniszczyło tą serię i sprawiło, że trwała tak krótko, to fakt, że nasi rycerze praktycznie ciągle walczyli z tym samym wrogiem, czyli Monstroxem, tylko po prostu pod inną postacią. Czy to Księgi Potworów, czy chmury, czy wirusa komputerowego. Z czasem zaczęło być to monotonne i powtarzające się. Kolejna seria to LEGO Chima. Sądzę, że ta seria była naprawdę świetna i bardzo żałuję tego, że trwała niecałe 3 lata. Moim zdaniem twórcy mogliby ją dalej rozwijać, jak na przykład Ninjago, które początkowo miało trwać parę lat, a trwa już ponad 11. Zestawy z tej serii trzymały naprawdę wysoki poziom, dodatkowo wprowadziła ta seria coś nowego, Speedory. Ja w swoim życiu zebrałem zaledwie 2 zestawy z LEGO Chima, ale i tak jestem z tego zadowolony. Osobiście bardzo bym chciał, żeby ta seria powróciła i żałuję, że trwała tak krótko. Kolejna seria LEGO z niewykorzystanym potencjałem to LEGO Hidden Side. Seria ta w dużej mierze była oparta na aplikacji mobilnej. Jednak bez aplikacji te zestawy też miały sens, nie tak jak na przykład w serii LEGO Video. A właśnie, co do zestawów, to trzymały one naprawdę wysoki poziom. Moim zdaniem mogliby dodać jakąś nowinkę do tej serii, by potrwała ona nieco dłużej. Bo jednak moim zdaniem nie dorównała ona serii chociażby Monster Fighters. No i cóż, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli on wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w sekcji komentarzy niewykorzystany potencjał. Ode mnie to na tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!